Jedziemy do Havøysund. Um, w Havøysund nad miastem jest e, duża platforma wiatrakowa. Um, około dwudziestu. O ile się nie mylę, to są najbardziej wysunięte na północ wiatraki. To jest, mówię, znowu zupełnym przypadkiem, ale e, to jest to o tyle ciekawe, bo, bo te wiatraki strasznie hałasują i to jest taki... Mm, jeżeli ktoś kiedyś był przy platformie wiatrakowej, to, to kojarzy ten elektroniczny, mechaniczny, dziwny dźwięk i jak jeszcze to się splata z wyciem wiatru na klifie, jest coś niepokojącego w, w tych instalacjach i um, bardzo chciałem się temu przyjrzeć jeszcze raz. Jesteśmy na wzgórzu nad Havøysund i fotografujemy platformę wiatrakową Havøygavlen. W Norwegii jest taki plan, żeby zbudować bardzo dużą platformę wiatrakową, przeciwko czemu buntują się rdzenni mieszkańcy Norwegii, Samowie. No i to ma być jedna z największych tego typu inwestycji w Norwegii. Ja wiedziałem od początku, że ta historia będzie ważna, bo nie było jej w żadnych mediach.
Zastanawiam się, czy, czy instalowanie tego typu instalacji w tego typu przestrzeniach, w nietkniętej naturze albo w rezerwatach jest najlepszym sposobem na e, zapewnienie zielonej energii. Nikt tak naprawdę nie wie, jak duże są wiatraki. Mało osób realnie było w rejonie, w którym są duże instalacje wiatrowe i ten dźwięk i jakby ta, ta skala tego jest, jest zaskakująca dopiero wtedy, kiedy się to z czymś zestawi, kiedy, kiedy mo- można się chociaż na chwilę pojawić w, w obrębie takiej instalacji.
Na zrobienie dobrego zdjęcia ja potrzebuję około trzech dni sprzyjających warunków, jeżeli chodzi o jakiś pejzaż z jakąś majestatyczną strukturą, albo gdzie światło jest jakoś zniuansowanym elementem. Zaczyna się od jakiegoś researchu, który wykonałem na długo przed tym, zanim zaczęliśmy to filmować. Ja wiedziałem, że to miejsce w ogóle tam jest, więc jakby dotarcie do niego to jedna rzecz. Potem kwestia okienka pogodowego i światła i tego, żeby to się wszystko wydarzyło. Wracam do domu, patrzę na to zdjęcie i wiem, że go nie mam. Przydałoby się być jeszcze, jeszcze kilka metrów w górę i jak mógłbym to zrobić? Czy to wzgórze tam z tyłu może być jakby odpowiednie? No niekoniecznie. No i tak to po prostu trwa. Dobrze czuję się z tym, że, że poświęcam tej sytuacji i temu zdjęciu na tyle dużo czasu, że, że się nigdzie nie musząc śpieszyć mogę doprowadzić do wypolerowania i wyciągnięcia wszystkich tych motywów ze zdjęcia, na których mi zależy. Jakby ono jest, ono jest syntezą.
W moim odczuciu, żeby zrobić dobre, a dobre to znaczy ikoniczne, monumentalne zdjęcie, które się nie zdezaktualizuje tak szybko, to to jest w jakim, w jakimś sensie kwestia czasu, który się, który się temu poświęca. Takie kadry przyciągają e, widza na dłużej.
Generalnie elektrownie wiatrowe same w sobie nie są złym sposobem pozyskiwania energii. Zasadniczym problemem jest sposób instalacji takiej elektrowni. Żeby wjechać w miejsca, gdzie mamy najbardziej sprzyjające warunki, trzeba albo wzmocnić, albo w ogóle zbudować drogę i tak jest w niektórych przypadkach, które mnie tutaj interesują. Wpływ na naturalne środowisko jest całkiem spory, zwłaszcza kiedy takie instalacje mogłyby się znajdować i, i są już takie plany, żeby znajdowały się e, offshore. Jestem tutaj, żeby wyrobić sobie opinię.